Koronawirus blisko Lubina. Wszyscy umrzemy. Zapraszam na nowy odcinek. Choroba z Chin dotarła do Polski. Polak rodak zachorował. W środę minister zdrowia potwierdził to, że w Zielonej Górze mamy koronawirusa. W kraju panika. W naszym kraju nagonka na koronawirusa trwa już od ponad tygodnia, kiedy to potwierdzono koronawirusa we Włoszech. Od tamtej pory w sklepach masowo znika suchy prowiant, czyli makarony, kasze, jakieś konserwy. Ludzie kupują to masowo, szykują się na epidemię. Nie wiadomo po co, ale no niektórzy tak ludzie mają niestety. I wczoraj właśnie ogłoszono koronawirusa oficjalnie w Polsce. Na razie jeszcze nie zauważyłem, jak tam sytuacja w sklepach wygląda, bo nie miałem okazji być. Ale może dzisiaj się wybiorę, zobaczcie, jak wyglądają półeczki, czy ludzie dalej masowo to wszystko kupują. I czy świat zwariował od koronawirusa. Czym w ogóle jest koronawirus i czy musimy się go obawiać? Według mnie jest to za duża panika o nic tak naprawdę, po prostu jest jakiś tam rodzaj grypy, ponieważ koronawirus objawia się wysoką temperaturą ciała, duszeniem w klatce piersiowej, kaszel, czy też jakieś, nie wiem, zmęczenie, czyli wszystko to, co czujemy podczas pierwszej fazy łapania grypy. Co roku grypa jest w okresie największego nasilenia między styczniem a, mar- a marcem i niedoleczona właśnie może spowodować to, że odejdziemy z tego świata. Przez grypę są różne powikłania. Jeżeli jej nie doleczymy do końca, to niestety umrzemy, bo nasz organizm może się nie bronić i zwykła grypa może nas również zabić. Tak więc nie potrzebuję tam dopisku koronawirus, wystarczy zwykła grypa, a co my z tym zrobimy, to już jest nasza sprawa. Jeżeli się leczymy i przyjmujemy leki, nic nam nie będzie. Po prostu trzeba swoje przeleżeć i tyle. A jak jesteście chorzy, to po prostu nie wychodźcie z domu, zostańcie w swoich łóżkach. Proste. Bawi mnie to, jak mass media podają informacje do środowiska o tej chorobie. Czy to w radio, prasie, telewizji, internecie. Masakra, no tak ludzi straszą, a ludzie głupi naprawdę robią zapasy, kupują te maseczki, bo myślą, że taka maseczka antypyłowa im, antypyłowa im coś pomoże. No, proszę o rozwagę. Ale jak już wspomniałem o maseczkach, w naszym regionie jest kopalnia. Jak wiecie, górnicy mają takie maseczki antypyłowe na stanie i bardzo dużo górników wynosi to teraz z pracy i żony albo rodzina tych górników sprzedaje to na Facebooku. Taka zwykła maseczka antypyłowa potrafi na Facebooku osiągnąć cenę nawet czterdzieści złotych. No ludzie, gdzie wy macie mózgi?
Co maseczka antypyłowa może Wam pomóc na wirusa grypy? Z tymi żelami do rąk też jest niezły ubaw. W jednym z marketów znanych w Polsce są one przy kasach sprzedawane. Ludzie myślą, że to jest antybakteryjne i kupują to masowo, a to jest po prostu odświeżający żel do rąk. Sklep również poczuł interes na całym tym boom koronawirusa i te odświeżające żele do rąk poszły już o złotówkę do góry. To jest jakaś beka, no nie wierzę, ręce opadają. A ja nie kupiłem go po to, że boję się koronawirusa, po prostu jak idę z psem i sprzątam kupę, to po prostu odświeżam tym ręce. Niestety w dzisiejszych czasach, jeżeli coś powiedzą w telewizji, to wiele ludzi to łyka i po prostu mówi, że tak musi być, bo tak powiedzieli w telewizji. Ludzie wyłączyli swoje myślenie i naprawdę żyją tym, co powiedzą w T V, w prasie, w gazetach, w internecie. No naprawdę nie wiem, dokąd my zmierzamy jako ludzkość. Ja z tego kręcę niezłą bekę i po prostu zrobię dla Was mały eksperyment, czy boimy się koronawirusa. Kasia, boisz się koronawirusa?
Boję się paniki związanej z koronawirusem i głupoty ludzkości, a nie wirusa.
A co?
No pytam się.
Do Zielonej... A co, trzeba do Zielonej Góry jechać, czy co?
No na przykład.
No to nie wiem, a co?
No boisz się, czy się nie boisz?
Nie.
No. Jak widzicie, ludzie nie boją się tego wirusa. Sprawa po prostu jest głośno nagłaśniana przez media. A teraz wybierzemy się do jednego z marketów i zobaczymy, czy makaron, kaszę, jakieś konserwy, czy tam mleko jest dostępne na stanie, czy ludzie już naprawdę wszystko wykupili i zwykły Kowalski nie może nic kupić, bo epidemia w kraju. Wychodzi na to, że w Lubinie mieszkają bardzo mądrzy ludzie. Nie chomikują pokarmów ani innych rzeczy. Tak samo nikt w Lubinie nie chodzi w maskach tych antypyłowych. A tak się o tym mówi, że tak w Polsce to powszechne. Jestem bardzo zadowolony z mojego miasta. Tak teraz mi się przypomniało, że jadąc rano do pracy widziałem gazety dzisiaj, okładki, szczególnie Faktu i chyba Super Expressu. Oni już wiedzą, skąd koronawirus w Polsce. Zobaczcie te przebitki. To się w pale nie mieści. Skąd oni mają takie informacje?
Beka, beka i jeszcze raz beka. Dotrwaliście do końca tego odcinka. Serdecznie dziękuję za to, że obejrzeliście do końca. I pamiętajcie, i tak kiedyś wszyscy umrzemy, ale nie od koronawirusa. Nie wierzcie we wszystko, co piszą w prasie i mówią w telewizji. Włączcie swoje myślenie i to wam pomoże. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano!